W górę, a ja będę próbował na zimnej, mokrej drabince utrzymać się przez kilka minut chociaż.
Więc lecimy. Jest mokre. Więc nie wiem, czy przez coś się przy... O kurde, już spadam.
Ach, ja nie mogę.
Dobra, teraz Oli.
Mam się trzymać na...
Jak mu się uda dłużej ode mnie, to zostawiacie suba. Dawaj, dawaj. Dawaj. Zatrzymać cię? O. Napiszcie w komentarzach, to lepiej. A my teraz lecimy na kręciołka. Dobra, widzowie, teraz się kręcimy. Konde dun du de. Dun du du dun du de. Elo, przywitaj się z widzami.
Simanu!
Widzowie, napiszcie, czy chcecie jakiś film z Olkiem nagrać. I jak zostawicie łapkę w górę, to nagramy Robloxa z bratem. O, dobra.
Uuu.
Łapeczka w górę. Ehm, mój brat chyba był dłużej.
I subi.
Dłużej. Więc dobra, skaczę.
I kto pobiegnie na górę?
Dobra. E, widzowie. Chodź tu, chodź tu, Ali, chodź. Chodź, Ali.
O!
Chodź, chodź, chodź.
Musi każdy...
Widzowie, teraz macie zostawić suba i lajka, e, dop dopóki on nie przy... On będzie biegł tam na sam koniec. I jak tam dobiegnie i wróci, to ma... musicie już mieć zostawionego lajka i suba. Chodź.
Zaczekajcie, mama!
Dawaj, dawaj. Dawać, zostawiajcie suba i lajka. Chyba za daleko! Nie widać cię. Biegnie. Dobra, komu się udało zostawić lajka, suba, łapkę w górę, bo to było krótkie. <laughs> Dobra.
Jeszcze dwa.
Widzowie, zostawiajcie suba, jeszcze dwie subskrypcje. No i będziemy mogli live robić. Jeszcze dwie. Będziemy mogli live, live robić z Robloxa, z Fortnite'a, z czego chcecie. Więc łapeczki w, łapy w górę, subskrypcja na dole, mam nadzieję. E, może jeszcze nagramy coś. Dobra, no to widzimy się już w, w domku. Dobra, widzowie, napiszcie, czy chcecie live'y, to będą live'y, jak zostawicie te dwie subskrypcje. Więc siema!